Ach, znowu ty.
Pozwól mi przejść.
Ciężka z ciebie artyleria, co? Szef nie chce w mieście nikogo, kto zwiastuje choćby najmniejsze kłopoty.
Odpuść, on jest niegroźny.
Znasz rozkazy. No, wypierdalaj stąd, chłopie. Nie masz tu nic do roboty.
Cóż,
Za dużo mi nie pomogłeś.
żartujesz sobie?
Czyli się nie dołożysz?
Wow, serio?
Mogę do was dołączyć?
Skąd ta pewność?
Ustaw się w kolejce. Odkąd nam się powodzi, każdy przychodzi po swój kawałek tortu. Głównie nieroby i pasożyty.
Ten mi nie wygląda na pasożyta.
I co z tego?
Potrzebuję pomocy w walce z inwazją obcych.
Pewnie, ty, ja i cała reszta świata, koleś. Jak myślisz, dlaczego miasto jest takie obwarowane? To wcale nie znaczy, że wpuszczamy każdego, kto się napatoczy.
Jeśli wpadniesz na lepszy pomysł, chętnie go wysłucham. Ale nie patrz na mnie w ten sposób. Nie waż się mnie oceniać. Dobrze.